Nasza nowa premiera dotyczy wersji Czarodziejskiego Fletu, która się nazywa Prawdziwa historia Czarodziejskiego Fletu. Jest to wspaniała inscenizacja Giovanniego Castellanosa, do której sięgnęliśmy, aby zaprosić studentów i doktorantów Uniwersytetu Muzycznego, bo pomyślałam, że jeśli mamy już szóstą edycję Mozart Junior, to dobrze by było rozwinąć tę część festiwalu o współpracę z młodymi ludźmi. Uniwersytet Muzyczny imienia Fryderyka Chopina, który sama kończyłam, jest mi bardzo, bardzo bliską uczelnią i podpisaliśmy porozumienie, najpierw list intencyjny i porozumienie o współpracy. I na czym polega ta współpraca? Zapraszamy studentów i doktorantów, ubieramy ich w piękne kostiumy z naszej inscenizacji, kostiumy, za które Marcin Łobacz dostał teatralną nagrodę imienia Jana Kiepury. Wyreżyserował tę wersję Tomasz Mann. Scenariusz napisała Kalina Cys i dopiero to dostało się w ręce Jerzego Wołosiuka, który poprowadził orkiestrę, a młodzież mogła stanąć na scenie w prawdziwych kostiumach, w pięknej inscenizacji, właśnie nie studenckiej, nie yy, prowadzonej takiej na, yy, na jakiejś takiej wyrwanej yy, małej tożsamości, tylko na całym pięknym, czarodziejskim flecie. Ta wersja czarodziejskiego fletu, prawdziwa historia czarodziejskiego fletu, daliśmy nowy tytuł, żeby odróżnić od tego tak zwanego dużego fletu, jest przygotowana przez młodzież dla młodzieży. I powiem, że tak, młodzież na taką wersję sześćdziesięciominutową przychodzi, bo to jest świetne przygotowanie młodego człowieka do tego, że powie, hmm, a może to jest za mało, a może chciałbym pójść na tą pełną trzygodzinną <laughs> wersję czarodziejskiego fletu. Także cieszę się, że młodzież przychodzi. Zagraliśmy niedawno rekwiem Mozarta w wersji Howarda Armana, czyli muzykologa, który nie do końca się zgadza z wersją Süssmayrowską, więc pięknie napisał swoją wersję zakończenia rekwiem Mozarta. Sam poprowadził to od pulpitu dyrygenckiego i zastanawiałam się, jak to jest, że tylu młodych ludzi można było zobaczyć na widowni, a kolejka od archikatedry sięgała aż do Zamku Królewskiego.